Wtorkowe spotkanie ćwierćfinału wojewódzkiego szczebla Pucharu Polski nie wzbudziło w Jastrzębiu wielkiego poruszenia. Na Harcerskiej zameldowało się mniej niż zwykle kibiców, a sami piłkarze poza chwilowymi zrywami snuli się po boisku, najwyraźniej marząc o zimnym prysznicu. Podczas gdy niektórzy fani na trybunach pościągali koszulki i opalali słoninę, zawodnicy Gieksy zmuszeni byli biegać w afrykańskim upale w czarnych strojach. Mimo to inicjatywa przez niemal całe spotkanie należała do gospodarzy, ale w awansie do półfinału przeszkodziła słaba skuteczność, niefrasobliwość w obronie oraz sędzia z Katowic, który nie podyktował ewidentnego rzutu karnego. W 7. minucie meczu w polu karnym Polonii Łaziska faulowany był Marek Sobik. Obrońca gości dosłownie założył mu kleszcze na nogi. Ale arbiter nie zauważył przewinienia. 4 minuty później do akcji wkroczył kapitan Kamil Gorzała. Wykorzystał swój talent do strzałów z dystansu i uderzył zza pola karnego, ale piłka trafiła w poprzeczkę. Do końca pierwszej odsłony na boisku nie działo się już nic ciekawego. Marek Sobik uderzał kilka razy Panu Bogu w okno, a Kamil Jadak zapomniał przy strzałach włączyć opcję siła. Po przerwie z większym animuszem zabrali się do roboty zawodnicy z Łazisk. W 50. minucie Piotr Bryk otrzymał podanie z lewego skrzydła, ale jego strzał wślizgiem świetnie obronił Szymon Prostacki. Chwilę później bramkarz Gieksy nie dał się pokonać Jackowi Rączce, który uderzał z ostrego kąta. To otrzeźwiło ospałych gospodarzy. Do akcji wkroczył Marek Sobik, który w 52. minucie strzelał minimalnie nad poprzeczką. Przez kolejne 20 minut na murawie nie działo się dosłownie nic. Jedynym dźwiękiem słyszalnym przy Harcerskiej były głośne pokrzykiwania trenera Grzegorza Łukasika. Dopiero w 74. minucie ładną indywidualną akcją popisał się Adrian Kopacz, ale jego strzał z kilkunastu metrów pewnie wybronił Frankę. 9 minut później z dystansu ponad bramką strzelał Artur Mościcki. Gdy wydawało się, że kwestią czasu jest gol dla Jastrzębian lub co najmniej dogrywka, fatalny błąd w defensywie popełnili zawodnicy Gieksy. Nie warto nawet wspominać, kto zawalił tę bramkę, bo zdaniem niektórych kibiców winny był jeden, a zdaniem kolejnych drugi. Było, minęło. W każdym razie piłkę jak na tacy dostał Marek Sikora i wbił ją do pustej bramki. Podopieczni Grzegorza Łukasika rzucili się do ataku, co szybko się zemściło. Polonia wyprowadziła kontratak lewym skrzydłem. Krosowe podanie trafiło do Marka Sikory, a ten podwyższył rezultat na 2-0. To oznaczało koniec marzeń sympatyków i piłkarzy GKS Jastrzębie o półfinale. Tym samym w bieżącym sezonie Gieksa nie gra już praktycznie o nic, poza honorem i jak najwyższym miejscem w czwartej lidze. Szkoda, bo dalsze rundy Pucharu Polski mogły być miłą odskocznią od gry z rywalami z okolicznych miejscowości.